Cześć, jestem Natalia, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, który, jak możecie zauważyć, zaczynam dla Was nagrywać z kuchni. Wszystko dlatego, że ostatnio zrobiłam sobie tak dobre i tak proste śniadanie, że stwierdziłam, że muszę Wam je pokazać, więc zaraz sobie je razem zrobimy, ale zanim do tego przejdziemy, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapkę w górę, a ja idę do lodówki po składniki, które są nam potrzebne do jego zrobienia. Do dzisiejszego śniadania będziemy potrzebowali bułki ciabatki, suszonych pomidorów, najlepiej w paskach, bo wtedy nie trzeba ich kroić, zielonego pesto, szynki prosciutto, no i rukoli. A i oczywiście, jeżeli ktoś z Was lubi ser, bo ja na przykład za serem nie przepadam, to można jeszcze dodać mozzarellę albo na przykład burratę. Skoro pokazałam Wam wszystkie składniki, to nie trudno się domyślić, że w dzisiejszym odcinku będziemy robili włoską ciabatę. Jeśli chodzi o wykonanie, to tak jak Wam mówiłam, jest ono mega proste, bo wystarczy, że weźmiemy ciabatę, przekroimy ją na pół, przytostujemy na suchej patelni i następnie dodamy wszystkie składniki, więc wystarczy tego gadania i bierzemy się do roboty. No i gotowe, tak jak Wam mówiłam, robi się to mega szybko i jest to chyba teraz moje ulubione śniadanie i w ogóle zawołałam Karola, żeby to przetestował. Zobaczymy, co powie ekspert kulinarny, tutaj nasz domowy.
Czemu ze mnie szydzisz? O co chodzi?
Nie, no śmieję się, bo ty tego nie jadłeś.
No nie, dobra, jestem ciekawy, jak to smakuje.
Już robiłam chyba z 3 albo 4 razy, a ty jeszcze nie jadłeś, ale czekaj, ja posmakuję najpierw pierwsza, żeby zobaczyć, jak wyszło.
No właśnie, bo pewnie się okaże, że akurat najgorzej z tych trzech razy.
Jest okej, minusik jest taki, że jest trochę zimne, bo długo nagrywaliśmy przebitki i jest trochę twarda bułka, bo jest ona wczorajsza.
Aha, okej, czyli najgorzej z tych trzech razy. Ja ogólnie, widzowie, śniadanie już jadłem, bo nie wytrzymałbym do teraz, jakby, wiecie, będąc głodnym, ale...
Bo dzisiaj mieliśmy w sumie taki leniwy poranek, wstaliśmy o 9, ale godzinę leżeliśmy sobie w łóżku i oglądaliśmy YouTube'a.
Dobra.
Dobre, nie?
Faktycznie ta bułka już taka trochę średnia, ale te składniki, ten środeczek, jak we Włoszech, nie? Jakaś kanapka.
No, widzisz? Okej, śniadanie zjedzone. Powiem wam, że na maksa się najadłam, ale w ogóle możecie zauważyć, że dzisiaj mam taką niecodzienną fryzurę, bo związałam sobie włosy i zdarza się mi to bardzo rzadko, ale wczoraj miałam pokręcone, dzisiaj nie chciałam się prostować i stwierdziłam, że zrobię sobie kitkę, ale przez to, że bardzo odrastają mi teraz włosy, to nie mogę nad nimi zapanować. Dawałam sobie tutaj lakier, dawałam sobie też Karola pastę, a one i tak mi odstają i tutaj mam takie baby hairy, które co chwilę mi się odsłaniają i tak mnie to denerwuje, że chyba na razie dalej muszę chodzić w rozpuszczonych. Ale ostatnio przed wyjazdem do Łodzi przyszła do mnie paczka z Zalando Lounge, w której są dwie pary butów i w ogóle tutaj są już buty jesienne, bo już zaczęło się robić trochę chłodno, chociaż ostatnio jak byliśmy w Olsztynie, jak zamówiliśmy Karola mamie telefon, to o 21 było 21 stopni, ja byłam tak w szoku.
Ale to chyba był jakiś rekordowy w ogóle dzień września w historii, bo było mega ciepło.
Cieplutko, a wczoraj już było 14 stopni, więc czas zacząć szykować jesienną garderobę i zamówiłam sobie jedne botki. Ej, fajnie nawet wyglądają.
No, fajne.
Trochę to z przodu mi się nie podoba.
No to można uciąć, nie? Czy nie? Zbyt?
Chyba może być ciężko, ale przymierzę, zobaczę, jak będą wyglądały. Trochę ciężko się je zakłada, nie mogę wepchnąć nogi w ogóle.
To Natalia oddaj je, bo ja wiem, co to będzie.
Za każdym razem, jak będziemy wychodzili z domu.
Dobra, mam.
Ej, nie no, ładne.
Ładne, ale palec mnie gniecie z przodu.
A, okej.
Trochę czuję z przodu ten palec, ale nie wiem, czy to nie jest przez to, że mam hybrydy teraz i mam całkiem długie paznokcie i ciekawe, jakbym je opiłowała. Bym musiała zobaczyć.
No ale to...
Ale w ogóle jeszcze a propos palca, to powiem wam, że teraz ten palec, który miałam ostatnio złamany, tak mnie boli. Szczerze mówiąc, to jeszcze bardziej niż po tym złamaniu.
Ile minęło? Już z 3 tygodnie dobre chyba, nie?
Ale w ogóle śmieszna sytuacja, bo wtedy jak złamałam tego palca i wstawiliśmy film, to czytałam sobie komentarze i ktoś napisał: na pewno do ślubu się zagoi, a nasz ślub był chyba za tydzień.
Tak, w ogóle to był hit, że Natalia złamała tego małego palca przed ślubem. My jeszcze wam wtedy o tym nie mówiliśmy, że bierzemy ślub, a faktycznie pojawił się komentarz, że spoko, do wesela się zagoi, a my tak się śmialiśmy, że no w tydzień może być ciężko.
No nie wiadomo. Drugie buty, które mam w kartonie, to uwaga, kozaki w podobnym stylu. Ej, też fajne.
No, też ładne. W sumie chyba identyczne. To jest ta sama firma, czy nie?
Nie chyba, chociaż nie wiem, bo ja nie patrzę na firmę, jak zamawiam z Zalando Lounge.
A. Ty, Natalia, podobne to ja widziałem ostatnio w sklepie wędkarskim, kalosze.
O Jezu, ja w ogóle się tragicznie zakłada. Co jest z tymi butami? Ja nie mogę ich wsadzić w ogóle, no.
<laughs> Nie wiem, Natalia.
Ja mam jakieś dziwne nogi, czy o co chodzi?
A o ile były przecenione?
O sporo, ale...
No to właśnie może dlatego.
<laughs> Nie no, serio, nie założę ich.
Dobra, nie, nawet nie zakładaj, zwróćcie, bo ja wiem, co to będzie, serio, będziesz się denerwowała za każdym razem, jak będziemy wychodzili.
Ale fajnie wyglądają, nie?
No, powiedzmy. Nie poddaję się, widzowie, walczy, walczy. <laughs> Natalia, ale wyobrażasz sobie tak zakładać codziennie?
Nie wyobrażam sobie, jak go zaraz zdejmę, ale...
A, no właśnie, żebyśmy nie musieli go rozcinać.
Czekaj, już prawie mam. Słyszycie, jaką dostałam zadyszkę? Nie no, ja ich nie założę, to będzie katorga.
Dobra, zdejmuj, no serio, bez sensu.
Dobra.
Wiedziałem, widzowie, że tak będzie, dawaj. Dobra.
No dobra, udało się uwolnić moje nogi, ale powiem wam, że żałuję, że nie udało się przymierzyć tych butów i że nie nadawały się one do normalnego użytkowania, bo były w takiej promocji, kosztowały tylko 289 zł, a na necie wszystkie takie buty kosztują 600 albo 700 zł. Ja w ogóle lubię kupować buty z Zalando Lounge i nie pamiętam, kiedy kupiłam na przykład Adidasy w normalnym sklepie, bo tam zawsze są takie promocje i zawsze uda się coś fajnego znaleźć. Teraz muszę iść chwilę popracować, bo ostatnio jak byliśmy na magazynie, to pokazywaliśmy wam olbrzymią paletę z nową dostawą, która do nas przyszła i niestety nie jest ona jeszcze dodana na stronę, więc muszę iść właśnie to zrobić. Okej, wszystko na Street Planet dodane, ale zawołałam Karola, bo dostałam odpowiedź na jednego maila. Karol, zgadnij, kto mi odpisał.
No.
Wróżka.
Natalia, bejtujesz.
Serio, napisałam.
Nie napisałeś do niej.
<laughs> Napisałam.
Nie, proszę, powiedz, że wkręcasz.
Nie, nie wkręcam w ogóle, widzowie, ja ostatnio sobie siedziałam, nie wiem, to był jakiś taki luźny dzień, że Karol planował swój film, ja sobie leżałam tutaj na kanapie, przeglądałam neta i natrafiłam na artykuł jakiejś pani, która napisała do wróżki i mówiła, że była w szoku. W sumie to nie napisała, tylko było na spotkaniu i mówiła, że była do tego sceptycznie nastawiona, że nie wierzyła, ale jak poszła, to jej spojrzenie w ogóle się zmieniło i stwierdziłam, że napiszę sobie przez neta do wróżki.
Natalia, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ile to kosztowało? Pierwsze pytanie.
Nie powiem ci.
Nie, ile to kosztowało?
140 zł.
Natalia, czy ty naprawdę napisałaś do wróżki za 140 zł?
No tak, ale to nie jest tak, że ja w to wierzę i że ja napisałam, żeby ona przewidziała mi przyszłość i że ja jestem pewna, że to się spełni.
No to po co wydałeś 140 zł?
No bo chciałam zobaczyć, co napiszę. Byłam ciekawa, nigdy nie pisałam do wróżki i byłam ciekawa, jaka będzie jej odpowiedź. I na przykład zadałam pytanie, bo w cenie było 5 pytań.
Ty ile?
5.
5 pytań za 140 zł?
Tak.
Dobra, poczekaj, to nie, czytaj mi pytanie, ja ci odpowiem za darmo, zgodnie z prawdą, a nie jak ona, wiesz, na chybił trafił.
Dobra. Zadałam... <laughs> Nie no, zadałam takie jedno pytanie, żeby zobaczyć, czy się sprawdzi w przyszłości, więc uwaga, czy uda mi się kupić mój wymarzony dom?
No i pewnie odpisała coś, że jeśli będziesz ciężko na to pracować, to uda ci się dojść do twojego celu i w ogóle, tak czy nie?
Nie, uda się kupić, ale to jest wspomaganie się instytucją finansową. Tyle.
Co? Tylko tyle za 140 zł?
Odpowiedź na jedno pytanie, no.
Nie, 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 poczekaj, nie, nie.
Ale Karol, sprawdzimy to za kilka lat, dobra? Czy się sprawdzi?
Nie, widzowie, jestem załamany. Kilka dni temu, jak Natalia powiedziała mi, że ma taki pomysł, żeby napisać do wróżki, to ja powiedziałem, żeby puknęła się w głowę, bo ja...
Ale mój mąż powinien mnie wspierać.
Natalia, ja cię wspieram. Właśnie chciałem, żebyś nie wydała pieniędzy na głupoty i... Nie, to jest za mocne dla mnie, widzowie. Z całym szacunkiem dla wszystkich wróżek, ja, widzowie, jestem mega sceptycznie nastawiony. W sensie rozumiem, wiecie, że każdy otwiera różne biznesy, kombinuje na swój sposób, ale dla mnie bycie wróżką i pisanie randomowych odpowiedzi do ludzi to jest przesada.
Karol, ta pani miała ocenę 5,0 na dużo opinii.
Nie, nie, Natalia, poczekaj.
Nie powiedziałam, że w to wierzę, tylko że chciałam sprawdzić, bo chciałam sprawdzić, co napiszę, byłam ciekawa.
No to po co piszesz?
Nowe doświadczenie w życiu.
Nie, nie, dobra, widzowie, dla mnie to jest za mocne, sorry.
Ale ja mówię, że nie wierzę w takie rzeczy, w horoskopy nie wierzę.
A w sennik wierzysz.
No w sennik wierzę.
<laughs> No i to jest to właśnie. Nie, dobra,
Ale tylko czasami sprawdzam, rzadko.
nie, ja się nie chcę załamywać, serio. Szczerze, widzowie, miałem nadzieję, że Natalia mnie bejtuje, ale serio, jest tutaj, jak widzicie, <laughs> konwersacja z wróżką, są 4 maile. Tak patrzę na te pytania i zwracam honor, bo w pierwszej odpowiedzi się wróżka troszkę bardziej rozpisała. Natalia zapytała, nad czym muszę popracować, aby być bardziej szczęśliwą w moim życiu. I tutaj uwaga, odpowiedź, wydaje mi się, że to jakiś czat GPT pisze czy coś, bo wróżka odpisała, że należy porzucić strach i energię kontroli, pozwolić życiu płynąć i rzeczom się dziać, dążyć do balansu i równowagi w każdej sferze i nic na siłę nie robić, ale robić to, co płynie z głębi serca.
No to jest typowe lanie wody, no.
Natalia...
Dobra, ale jedno pytanie i jedno jest takie z prywaty, w którym trafiła.
Nie, dobra, ale nie czytajmy tego, serio, błagam, ja nie chcę się denerwować, ale obiecaj, że to był ostatni raz.
Nie no, ale to... No.
Dobra, widzowie, są plusy, daliśmy komuś zarobić, mamy nadzieję, że te pieniądze się przydadzą, no.
Razem z Karolem zrobiliśmy sobie obiad argentyńskie empanadas. Już nie mogę się doczekać, aż je zjemy, bo mega dawno nie jedliśmy. I w ogóle ja mam chyba jakiś dzień kuchni międzynarodowej, bo śniadanie włoskie, obiad argentyński i teraz ciekawe, co będzie na kolację.
No właśnie, zobaczymy, czym zaskoczysz, ale...
Właśnie, może ty mnie zaskoczysz.
To kolacja będzie polska.
Polska kanapeczka.
Gorąco, ale pyszna.
Dawno tego nie jedliśmy. Ale dzisiaj całego vloga prawie nagrywamy w domu i Karol później ruszamy się i wychodzimy.
Gdzie?
Na squasha.
Ja nie wiem, czy ja chcę iść z tobą na squasha. Opowiedz widzom, co się działo ostatnio.
Dobra, to zjem obiad i wtedy opowiem. Okej, obiad zjedzony i teraz mogę opowiedzieć wam, o co chodziło Karolowi, bo ostatnio jak byliśmy na squashu, to delikatnie się spieliśmy. Generalnie graliśmy sobie, wszystko było okej, aż nagle ja się wkurzyłam, stwierdziłam, że nie chcę już więcej grać z Karolem i powiedziałam, że jest to nasza ostatnia gra i w sumie nawet wyszliśmy przed końcem, nie?
Tak jest, wyszliśmy, bo widzowie, Natalia nagle strzeliła focha i już tak grała o. W ogóle nie patrzyła, odbijała, byle odbijać. Ja powiedziałem, że Natalia, jak tobie się nie chce grać, to wychodzimy. No i Natalia powiedziała, no to wychodzimy. I chyba po ilu? 25 minutach? Pierwszy raz wyszliśmy.
Tak.
Ja taki, wiecie, w szoku, mówię, o co chodzi, nie? Co się wydarzyło?
Ale miałam wtedy zły dzień.
No nie wiem, no mi mówiłaś, że to nie jest przez to, że masz zły dzień, tylko przez to, że ze mną się nie da grać. Takie było tłumaczenie wtedy.
Ej, no ale to też jest trochę prawdy, bo Karol gra tak mocno, że ja nie mogę tego odbić.
Ale co, ja nie chcę ci się dawać, bo to nie będzie, co ja mam ci się dawać, to bez sensu by to było.
No tak, no bez sensu. I właśnie ostatnio się troszeczkę nie dogadaliśmy, ale możemy jeszcze raz spróbować.
Spróbujmy jeszcze raz, ale nie wiem, widzowie, jak to się skończy. Może być różnie i możemy już na przykład ze sobą nie gadać do końca dnia po squashu, nie?
Ale w ogóle weźmiemy kamerę, bo w końcu musimy wziąć was gdzieś na zewnątrz, bo dzisiaj mamy taki typowo domowy dzień, ale ja się za tym stęskniłam, bo cały czas biegamy wszędzie z kamerą na zewnątrz.
No właśnie. No to prawda, chociaż szczerze ja nie mogę tak długo siedzieć w domu. Tak mi nosi dzisiaj, że gdzieś bym poszedł, coś bym zrobił, ale w sumie nie ma co.
No i pójdziemy na squasha.
Dobra, pójdziemy i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ała, widzowie, miałam bliskie spotkanie ze ścianą. Nie wiem, czy to było widać na nagraniu, ale Karol bardzo rzucił po tamtej stronie piłkę. I ja się za nią rzuciłam i wpadłam łokciem na ścianę. Jest cały czerwony i trochę boli. A aktualnie, widzowie, jest 1-1, jest taka zacięta walka. Tyle biegamy, że ja miałam tętno przed sekundą 181.
Ty Natalia schodzisz, ale zobacz, jakoś potrafisz wygrać, jest 1-1 w setach.
No wiem, ale to muszę się zaprzeć, tak w sobie wiesz.
Musisz po prostu nie strzelać fochów jak ostatnio i będzie dobrze. Ale ja w ogóle mam delikatny uraz na squashu. Za każdym razem jak jestem za Natalią, to boję się, że dostanę paletką, bo jak byliśmy kiedyś z Filipem i Mariką, to grałem z Filipem i dosłownie ostatnie uderzenie, Filip odbił piłkę, ja byłem za nim i wiecie, dostałem z paletki, właściwie z rakiety, prosto w twarz.
I to było też przed samym ślubem.
Tak, o, to też było, znaczy nie przed całym tydzień, chyba przed ślubem jakoś, więc Natalia miała złamanego palca na ślubie, ja byłem po uderzeniu rakietą w twarz, więc my dobrze do tego ślubu w ogóle daliśmy radę dojść.
Jesteśmy kontuzjowani. No dobra, skończyliśmy grać. Okazało się, że Karol wygrał, ale dzisiaj 5-3, nie było tak źle, ale w ogóle miałam dzisiaj mega dużo siły, nie?
5-3 czy 5-2?
5-2, przepraszam, no.
Dobrze ci szło, ale nie...
Nie chciałam coś dodawać.
Ale nie, Natalia, ostatnio byliśmy za późno. Byliśmy o 22 i to już się, jesteśmy wtedy zmachani.
Gratulacje wygranej, ale niestety no urasza nie mam.
A no właśnie, bo Fliz zawsze na Instagramie daje jakiś puchar z no-rushami, nie masz?
No nie Następnym razem się przygotuję jakoś.
Dobra.
No dobra, wyszliśmy już przed budynek, było super i w ogóle chciałam wam polecić squasha. Jeżeli nie lubicie siłowni, to jest to super alternatywa, jak nie lubicie biegać na bieżni, bo ja na przykład nienawidziłam i zawsze mi się dłużyło, a tutaj się dużo spala, bo się dużo biega, a szybko leci czas i fajnie się bawi.
Tak.
Ja też lubię chodzić na squasha, dlatego że zawsze jak wychodzę, to mam takie uczucie, że jak zjem coś słodkiego, to nie będę miała wyrzutów sumienia, bo to spaliłam, nie?
A Natalia wychodzi i jest, dobra, będę mogła zjeść coś słodkiego. To jest hit, Natalia.
Ale na tym będziemy kończyć ten odcinek, bo mamy godzinę 22, musimy wracać do domu. W ogóle jest tak zimno, że aż leci dymek chyba, nie?
No, aż para leci, jest mega zimno, więc dawaj, bo jesteśmy mokrzy.
I w krótkich spodenkach.
No właśnie.
<laughs> Więc dziękujemy wam, że spędziliście ten dzień z nami. Subskrybujcie koniecznie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nara.